Dzień dobry Państwu, witam się z Wami bardzo niesamowicie serdecznie. Tudzież jak widzieliście na ostatnim vlogu, nic co miłe nie może trwać wiecznie. Okazało się, że mieliśmy lekki damage. Co się okazało? Wtedy po zmroku, jak wracaliśmy zatoką, już tego nie nagrywałem, no to silnik, znaczy się obrotomierz migał na czerwono i bardzo pomału dotarliśmy do Boszany. W ujęciach nocy zrobiliśmy diagnostykę, bo Marcin kupił kabelek, podłączył laptopa, no i zrobił diagnostykę i wyskoczył nam jakiś błąd CPS. Tak, a CPS w tych silnikach jest określona nazwa czujnika położenia wału. I dlatego teraz mamy skrzynkę z narzędziami, mamy wodery i idziemy sprawdzić ten czujnik. Jeżeli czujnik będzie zły, to zamówiliśmy, w Rijece czeka na nas nowy czujnik, dlatego będziecie mieli pewnie jeszcze vloga z Rijeki, choć nie wiem. A jeżeli będzie czujnik dobry, to wtedy będziemy szukać gdzieś indziej przerwy na połączeniu między komputerem a tym czujnikiem właśnie, co mówiłem, przerwy. No, także proszę Państwa, tak mi się idzie. Niosę skrzynkę, już mnie przeważyło z narzędziami. A Państwu teraz stanę na zboczu i pokażę, jak ten bydlak prezentuje się u Boszanu. Ej, patrzcie, robię zooma. Żt, żt. I dalej muzyczka. Widzicie tą teczuskę, proszę Państwa? W teczuszce jest komputer i interfejs do diagnostyki. Tak się popieprzyło na świecie, że Marcin teraz na plażę chodzi z laptopem. I w woderach, proszę Państwa, w ten sposób można sobie po prostu iść. I tu jest torba z narzędziami. Patrzcie, ile wody, bo w nocy strasznie padało. Widzicie to tam? Jak jechali przez Pszczynę, no to smok im opadł na łódkę. No ale przynajmniej trochę wypukało. Tak wygląda czapka z silnika Evinruda. Czujnik położenia wału. Wiemy, że znajduje się gdzieś tutaj. I musimy ściągnąć tą obudowę, czyli tu śrubka, tu śrubka, tu jest interfejs diagnostyczny, proszę zobaczyć. Tak wygląda podłączenie się do Evinruda komputerem. I to musimy ściągnąć. Tu są tylko jakieś zatrzaski. Tak. I tutaj powinien być czujnik. Dobra, to bierzemy się za rozbieranie. Udało nam się rozkręcić trochę części, a ja już pokazuję, co się chyba najprawdopodobniej zrąbało. Tam w środku, o! I to jest czujnik położenia wału, ten dings taki tutaj. I on ma kabelek, który idzie w to miejsce i on jest dwupinowy. Coś tu jest przetarte. Nie wiadomo, czy się czasem któryś kabelek tu nie przetarł, ale my już przetarliśmy szmatką go tam. No i zobaczymy, co to zmieni. Świeci się.
Z tego co widzę, to nie mruga. Aha, tu jest dalej no data. A ten? Ten dalej mruga.
Dobra, odpal go. Dobra, i niech pochodzi.
Tam się go podłącza. I pierwszy raz widzicie teraz Marcina z laptopem na morzu. Martyna, dobrze się bawisz? No, siedzi se z laptopem, tam se patrzy. Zobaczcie, jaka ładna pogoda w Pagu. Marcin mówi, żeby pieprzyć to, idziemy go przetestować. Może się odwiesi. No generalnie wiemy, co wymienić. Tu jest złączka. No i kij, to najwyżej, nie? Wycieczka do Rijeki najprawdopodobniej będzie. Po innej stronie. O, i pyk. Płynąć. O, zobaczcie jeszcze, tu są takie diody, jakby ktoś nie wiedział. One są nawet ponumerowane. Nie, są 4 diody. I 4 diody mają tutaj też opisane, co nie działa. I właśnie nam nie działa ten crank position, nie jest ok. Bo wszystkie się świecą, wszystko mamy spoko, tylko ta jedna się nie świeci. No dramat, nie? No ale to gazele. Na początku zawsze jest przerąbane. Czyli pierwsze to co musimy. Dobra. Narzędzia pozbieramy i płyniemy. Aha, przy brzegu, żeby się jakby ktoś miał nas ratować.
Tak.
No, dalej nam się to mryga? Mryga się?
Mruga.
Mruga się cały czas. No to nic, popłyniemy trochę. Chcesz sprawdzić, ile max? Dobra, grzejemy go jeszcze, tak? Trochę go jeszcze podgrzejemy. Ja idę sprawdzić ten olej. Tu jeszcze coś o oleju gadał. O. To jest gruszka do oleju do dwusuwa. Jest pełna. Widzicie, jaki tu jest bałagan? Dajcie spokój, to wszystko stąd wyciągniemy i musimy się pozbyć tego syfu. No okej, głośniki też do wymiany. Ktoś tu kopnął. Lampkę urwali w Szwecji. Poza tym to spoko. A pogoda jest taka, jest 13 stopni. Można chodzić w lekkiej kurteczce z futerkiem. Będzie co z tego?
Zobaczymy.
Płyniemy do Rijeki po część. Ahoj, wrócimy rano.